Tak!
Ja jestem gościnią u ciebie w domu, u Zuzy w domu i ty będziesz gościnią, jesteś u mnie na kanale, tak?
No tak. Tak.
Dobra, każdy jest goś- gościnią gdzieś i dzisiaj będziemy się bawić w taką zabawę. Ym, zgadywanie książek po negatywnych opiniach. Yy, no, no i co? No i za- chyba już tyle wy, jakby wyjaśnień, no nie? Można już przejść do tego.
Tak. A, no i nie będziemy podawać autorów tych opinii, bo to jakby nie chodzi o to, żeby ktoś się zirytował tą opinią i potem chodził i zostawiał jakieś tam negatywne też opinie, tylko po prostu to jest filmik dla fanu, tak?
No tak, no. Tak, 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 tak i to też nie jest bezpieczny kanał, więc...
Jakby... Tak.
<laughs> Więc i dobra, to, to nie wiem kto pierwszy.
Ja zgaduję pierwsza?
Może być, może być.
No dobra. A poczekaj, weź to tak, żebym ja nie zezowała tam.
Dobra, yy, dobra.
No.
Yy, to, to tak, yy, mała książeczka z wielkim ego. Nie wiadomo gdzie, nie wiadomo kto i nie wiadomo po co. Dystopia i postapo muszą mieć choćby minimalny sens, a niestety mimo ogromnego potencjału, jaki miała ta książka, emocjonalnie mnie pokonała. Odniosłam wrażenie, że autorka zapędziła się w kozi róg i sama nie wiedziała, co spowodowało katastrofę tamtego świata. Nigdzie, ale to nigdzie nie dowiadujemy się, co się wydarzyło. Dlaczego?
Chciałam powiedzieć przypowieść o siewcy, ale tam wiemy, co się wydarzyło.
Tam wiemy, ale to też jest dystopia.
No tak.
Więc generalnie jakby ten kierunek. Yy...
Ale to nie jest przypowieść o siewcy.
Nie, nie.
Mała książeczka.
Ma, czyli krótka.
Autorka. Mała książeczka, autorka i autorka niczego nie wyjaśnia.
Autorka niczego nie wyjaśnia, nic nie wiadomo, co się stało.
Piąta pora roku?
Nie. Nie, a dobra, no to jeszcze mogę podpowiedzieć, że mo- tam ważny był istotny motyw więzienia. I nic nie wiadomo. I kobiety.
Ale to jest mała książeczka, cienka.
No, no taka z dwieście stron może miała, nie wiem, no tak.
I ty ją czytałaś?
Ym, dobra, ty ją czytałaś po angielsku na pewno. Ja ją czytałam po polsku.
No ale to żadna podpowiedź, ja dziewięćdziesiąt dziewięć czytam książek procent po angielsku.
Ja kurde, myślałam, że to będzie łatwe w ogóle, no, takie ten. Nie wiadomo w ogóle, co się wydarzyło. W ogóle. Jakaś była apokalipsa.
No.
Wyszli z bunkru, z więzienia.
A, dobra, no to jak już bunkier powiedziałaś, to wiem. Yy, no to, że te laski wyszły z, na powierzchnię, jak to się nazywało?
No. Ja, która nie poznała mężczyzn.
Ja, która nie poznała mężczyzn, tak, Jacqueline Harpman.
Tak. Tak, tak, dokładnie.
Okej.
Okej, no, dobra, teraz ja zgaduję.
Zapomniałam, że to czytałam. Dobra, to teraz ty zgadujesz, czekaj. E, już odpalam. E, D N F dwieście stron. Bohaterowie mnie nie obchodzili, a fabuła jest nieobecna. Dzieciak przez dwieście stron biega po zamku.
O kurde. dwieście stron. Biega i to z D N F, tak?
Tak, yy, ale yy, to jest du- dużo dłuższe niż dwieście stron i to jest fantasy.
E, może to jest... To, aha. Biega po zamku.
Tak.
Uczeń skrytobójcy.
Uczeń skrytobójcy. <laughs>
<laughs> Dobra.
Dzieciak przez dwieście stron biega po zamku.
Ale dobre faktycznie. Tak, tak, to prawda. Dobre faktycznie. E, dobra, no to teraz ja.
Mhm.
Mm, Lem dla ludzi nie lubiących dobrej literatury. Remigiusz Mróz udaje Jacka Dukaja. Żenada, nie czytajcie. E, historia porywająca jak podręcznik do fizyki dla gimnazjum. Dobrnęłam w męczarniach do dwieście czterdziestej strony i postanowiłam, że dość znęcania się nad sobą. Bohaterowie zupełnie nijacy, dziury w fabule, pozasłaniane wywodami z zakresu fizyki, któremu przeciętnemu czytelnikowi mówią nic lub prawie nic. Cóż, miałam lepsze zdanie o Baracku Obamie. <laughs> A na tej książce z tyłu faktycznie, tak, na tej książce faktycznie było z tyłu napisane jakby ten blurb, czy jak to mówią, że yy, poleca Barack Obama, że wziąłem na wakacje na Hawaje.
<laughs> Science fiction zakładam. Że poleca Barack Obama. O Jezu, tak, faktycznie była jakaś książka, którą czytałam, że Barack ją polecał. Y, czy to było ym, Marsjanin czy coś?
Mm, nie.
Albo ta druga jego książka, Projekt Hail Mary?
Nie ten autor, w ogóle nie ten autor.
A, okej.
Dobra, yy, to jest trylogia.
O.
To jest trylogia, to nie jest jedna jakby część.
Trylogia.
Science fiction.
Okej.
Um, Barack, tak, Barack ją polecał i tam jeszcze było...
I Barack ją polecał.
Coś tam, zapomniałam już. Ktoś jeszcze inny ją polecał i też ogólnie zawód, no. W sensie z takich gwiazd.
O Jezu, jakie ty mi książki powybierałaś?
Ej, no, nie masz tak dużo tych książek tam właśnie.
A to z tego roku książka? Ja w tym roku ją czytałam?
Nie, nie wiem, nie wiem, czy w tym roku, bo tam mm, ja brałam z Goodreadsa i nie były tak dobrze posortowane. No ale na pewno czytałaś, no.
No tak, bo tam czasem, ta, tam, tam się czasem nie pokazuje dobrze.
To z pierwszy, jakby z pierwszego tomu wzięłam. Mm, no i co? Co? Dobra, no to...
Mm, a ja przeczytałam całą trylogię?
Kurczę, nie wiem.
O, okej.
Nie wiem. Wiem, że ja przeczytam. Ja przeczytałam całą, e, ostatnio nawet. Dobra, jedna, pierwsza książka jest cienka, druga książka jest grubsza, a trzecia książka jest najgrubsza.
No to rzuć mi jeszcze jakiś ochłap.
O chłop, y, dobra, no to ym, tak.
Eee, problem trzech ciał?
<laughs> No.
Barack polecał Problem trzech ciał?
Tak, na Hawaje wziął na wakacje.
A, okej. A Problem trzech ciał to chyba w zeszłym roku czytałam.
No.
Ale tak, no.
Nie, no możliwe, bo tam ja, no dalej mogłam zajść w tych książkach.
Okej.
Dobra.
No tak. Ale to było takie dosyć opisane, w, te, w sensie tak, ten komentarz był w taki sposób, że to można by do wielu książek przypasować. Wiesz, o co chodzi? No, że dzieciak biega po zamku dwieście stron jest dosyć typowe dla tej konkretnej książki, wiesz, o co mi chodzi?
Tak, ale wiem, ale myślałam, że te fizyczne wywody cię, wiesz, na, naprowadzą, że te fizyczne.
No, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Dobra, to teraz ja. <clears throat> Tu trochę dłuższy komentarz. Bez ładu i składu. Dziwne postapo. Przez <laughs> po, powód tego postapo na ziemi zginęli prawie wszyscy ludzie.
Mhm, mhm, mhm.
Tylko i co? Zostały i nie umarły same bałwany? Benzyna się skończyła i finito? Absurdalne to postapo. Do tego wątki, wątki przemieszane do granic możliwości. Raz postapo, raz burzliwe życie jakiegoś aktora w czasach przed zagładą. W jakim celu? I powtórzę, usilne wmawianie nam przez autora, że ludzie to głupki, że bez benzyny ani rusz i że po dwudziestu latach od wyludnienia ludzie niczego nie wymyślili, to już gruba przesada. Hmm, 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 zabiła prawie wszystkich, ale materialna ziemia została w stanie nienaruszonym, żadna kometa przecież na ziemi nie spadła i niczego nie zniszczyła.
To wiem chyba co. W pierwszej chwili pomyślałam o Szum, Black Crouch, ale to jest stacja jedenasta.
Stacja jedenasta, Emily Saint John Mandel.
No, stacja jedenasta, tak. Ale faktycznie, to jest akurat dobra opinia o tej książce.
Tak? Ja tego nie czytałam, więc miałam tylko nadzieję, że to się zgadza.
<laughs> Zgadzam się. To nie trzeba. Nie trzeba czytać.
A to by się nie podobało?
Nie, mm, nie była najgorsza, ale taki, no dosłownie taka nijaka.
Ja czytałam y, inną książkę, nowszą książkę tej autorki, Morze Spokoju. Po polsku chyba była.
No o właśnie, no. I co?
Ona mi się strasznie nie podobała.
Tak. A nie podobała. Okej.
Strasznie mi się nie podobała. I tak jak czytam te opinie, to tam też było tak, że tam były trzy wątki. Ta książka jest bardzo cienka, były trzy wątki yy, i trzy takie grube wątki, nie? I w efekcie żaden z nich nie został dobrze rozwinięty i wszystkie są, jakby wiesz.
To w tej stacji jedenastej tak samo było. Po prostu nagle się zadziała jakaś tam rzecz i znikąd.
No.
Po prostu dosłownie.
No. No.
I to jakby miało skończyć. A dlaczego? Nie wiadomo.
No, no dobra.
No dobra. Hmm, o niczym i infantylne, y, czyli...
Dlaczego wszystkie książki, które ja czytam, ci ludzie komentują, że są infantylne?
Oj, to nie wiem. To już nie do mnie te pytania. <laughs> Przypadek, przypadek.
Aha.
Yy, oni, o tak, o niczym infantylne, czyli nie dla dorosłych, ale za to z przekleństwami, czyli nie dla dzieci.
No.
Gdyby Mały Książę został napisany dzisiaj, to na pewno byłby niebinarnym podróżnikiem.
Diabły. Nie. Nie, dobra, już, po, już pojechałaś dalej, to już nie.
Nie, gdzie doma? Mm, byłby niebinarnym podróżnikiem mówiącym o sobie w liczbie mnogiej. Mniej więcej do tego sprowadza się ta książka. Nie dzieje się w niej kompletnie nic, co mogłoby zaciekawić.
Ojej, wiem, to jest ta pierwsza część tej dylogii o tym robocie, co wyszedł z lasu.
Tak, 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 tak. Psalm dla zbudowanych dziczy.
Um, Sam dla zbudowanych w dziczy Becky Chambers.
No, tak, tak, tak. Ale ja czytam tą książkę i mi też nie...
Tak. Mi się też ta książka nie podoba.
Mm.
Znaczy, w sensie, ja się ogólnie rzecz biorąc zgadzam z tą opinią, bo według mnie ona była napisana ym, no tak bardzo prosto i pamiętam, niewiele już pamiętam z tego, co się działo, poza tym, że jak, jak ym, czytałam rozmowy tego robota z tym głównym ziomkiem, co był głównym bohaterem, to miałam właśnie wrażenie, że to są takie cytaty Paulo Coelho współczesnego świata, co nie?
Mhm. No tak, no to, to... No, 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 no.
Takie, takie pro, proste truizmy.
Tak, tak, no tak to było właśnie i w ogóle, no, nie, mi też się nie podobała ta książka.
No.
Też nie była najgorsza, ale szkoda czasu.
Nie, no nie była jakaś tragiczna, ale, no ale mi się nie podobało. Ja drugiej części już nie przeczytałam.
Ja też nie.
E.
A mimo że są krótkie, one co miały z dwieście coś stron, no nie?
No tak. No tak, no, dokładnie.
No.
No. Dobra, e, kolejna książka i tutaj mam e, dwie opinie. Jak pierwsza ci nie ten, to mam jeszcze drugą pewnej osobie, to już pewnie wtedy będziesz wiedziała.
Mhm, mhm.
No dobra. E, zacznijmy od tego, że przypisanie tej książki do gatunku high i epic fantasy jest delikatnym nadużyciem. Nawet fantasy w niej nie ma za dużo, bo póki co w tej serii jedynym nadnaturalnym, magicznym wątkiem jest wróżenie z ręki. Druga część, jak i pierwsza...
Czy Sandersona to jest?
Nie.
Uch.
<laughs> Druga część, jak i pierwsza, ma charakter rozbudowanego opowiadania i gdyby, były, gdyby była wydawana dwadzieścia lat temu, to wyobrażam ją sobie jako powieść w odcinkach zeszyty do prenumeraty. Nie czyta się tego jakoś szczególnie źle, ale przewidywalność zdarzeń zaczyna mnie męczyć i staje się patologiczna. Co to za zabawa, <laughs> Co to za zabawa, jeżeli po pierwszych dwudziestu trzydziestu stronach, w momencie kiedy zawiązuje się akcja, wiesz już, jaki będzie jej finał.
Nic mi to nie mówi. Absolutnie. A to jest fantasy jakieś?
To jest fantasy, to nie jest Sanderson.
Nie jest Sanderson. Kto mógł gdzieś wróżyć z ręki komuś?
E, dobrze, powiem tak. E, druga opinia jest niejakiej Krysi o książkach, <laughs> która skomentowała tę książkę.
No. O! Co to?
Świetna rozrywka.
Ja to napisałam?
Tak, trzy gwiazdki.
Trzy gwiazdki.
<laughs> Świetna rozrywka, trzy gwiazdki.
Jezus! Nie wiem, słuchaj, tak się dobrze bawiłam, że zapomniałam fabułę.
I dałaś tylko trzy gwiazdki, ale świetna rozrywka.
Mm. Co? A to jest dobra, to jest część jakiejś serii?
Mm, dobra, yy, okej, podam ci jeden duży...
To jest książka pojedyncza?
Ja tej książki nie czytałam, ale podam ci jedną dużą taką rzecz, co już może skojarzysz, albo przynajmniej skąd to jest.
No. Mhm, mhm, mhm.
Mamy tam dwójkę bohaterów, którzy są kumplami. To jest, <laughs> to jest fantasy.
Powiem ci tak, pierwszy słyszę w ogóle. Pierwszy słyszę w ogóle o takiej fabule.
Dobra. To są, okej, okay. Widzowie już pewnie nawet zgadli. Ym, mamy dwóch bohaterów, którzy są kumpla, tak, dwóch mężczyzn.
A są dwóch mężczyzn? Dwóch mężczyzn.
To jest takie fantasy, które jest trochę w takim tradycyjnym stylu pisane, ale bardzo lekkie. Te książki nie są za specjalnie grube, jest ich sporo relatywnie. Yy, oni są kumplami.
E, czyli to jest jakaś seria, tak? Ej, dobra!
Tak.
Yy, Kroniki Rairi.
Yy, tak.
Yy, pierwsza część wieża coś tam, koronna?
Yy, nie, to jest Róża i Cierń Sullivana. To jest druga część yy, Kronik, tak.
Czyli druga część. Okej.
Bo ja czytałam Odkrycia, Kronik nie czytałam. Tak.
Okej, no to dobra, w końcu udało się jakoś ten. Faktycznie, no świetna rozrywka, no.
Tak. Świetna rozrywka, trzy gwiazdki. <laughs>
<laughs> Okej, okej.
No, tak. I to jakoś relatywnie niedawno y, czytałaś.
Aha, teraz ja. No, no, no faktycznie, no w zeszłym miesiącu, we wrześniu.
No.
Mm, dobra. Niektóre książki, a na którym jesteśmy? Teraz jest czwarta książka?
Mm, raz, dwa. Ja już trzy ci dałam.
Dobra, to ja daję czwartą.
To ty czwartą dajesz, no.
Niektóre książki chyba, niektóre książki czytam chyba przez zepsute okulary. Nie podzielam entuzjazmu i nie widziałam w tej książce ciekawego science fiction, tylko słaby film sensacyjny z lat osiemdziesiątych. I idzie, ucieka, biegnie, strzela, ucieka, strzela, słaby romans, biegnie, strzela, ucieka, strzela, nudy.
Aha.
Potencjał był, ale teraz już nawet nie pamiętam, co mi mogło się w tej książce podobać. Pamiętam <laughs> głównie te pościgi.
Ym, wiem, y, to jest Blake Crouch.
Tak.
Ym, ta książka, która mi się podobała mniej, y, gdzie on się ym, przenosi do...
Bro... Aha.
Gdzie jest więcej niż jeden ten ziomek.
Więcej niż jeden ich było faktycznie.
Tak. Nie pamiętam, jak ona się nazywała.
Mroczna materia.
Mroczna materia.
No, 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 ale...
No. Tak. Jest to w sumie adekwatny opis tej książki.
Tak, ale to jest dobre, tak. Idzie, ucieka, biegnie, strzela, nudy.
Tak, ale nie, poczekaj, bo jedna to była Mroczna materia, a druga ym, Rekursja.
Ja tylko to czytałam, Rekursja czy coś.
No właśnie.
Mhm, ja tylko Mroczną materię czytałam.
No, a mi się Rekursja bardziej podobała.
Okej.
Ale to w Rekursji było to, że on się przenosił.
Ale znaczy tu też się jakoś przeniósł chyba w czasie.
A ty czytałaś tę książkę? No, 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 no to Mroczną Materię, tak.
Czytałam, ale dość dawno. No, że on się chyba w czasie przeniósł.
To już jakiś czas temu czytałam, już nie pamiętam.
Też chyba było więcej ich niż ten.
Rekursję pamiętam, Rekursję to pamiętam fabułę całkiem dobrze, że nawet mogłabym ci opowiedzieć.
Mhm.
No nie będę opowiadać, no bo spoilery. To pamiętam, ale właśnie Mrocznej Materii nie pamiętam tak dobrze fabuły.
No, on tam było, że on do tej żony i w ogóle faktycznie ten ro- romans był słaby.
Mm. A, dobra, już pamiętam. To było to, że na samym początku, że wspomnienia ludzie zaczyna, za, tracili wspomnienia.
Nie wiem, to może, nie wiem.
Że... <laughs> Nie no, wspomnienia...
Ja też straciłam wspomnienia. Ja też straciłam wspomnienia.
Wspomnienia tracili.
Straciłam wspomnienia początku.
By, była jakaś taka choroba na świecie, że ludzie tracili wspomnienia. I później, dobra, to już jest spoiler, później było, później, <laughs> później było wyjaśnione, dlaczego oni tracili te wspomnienia.
Możliwe, możliwe, aczkolwiek straciłam o tym wspomnienie.
Dobra, to ja, e, dobra, to już pamiętam, już pamiętam. Ale jest to w sumie adekwatne opisanie tej książki. Dobra, to to była czwarta. To teraz ja czwarta.
Tak, teraz ty czwarta i jeszcze potem jedna.
Dobra. Nie dałam rady, a to jest chyba druga książka, której nie dałem rady przeczytać do końca, od kiedy potrafię czytać.
No to mocny zawodnik.
Postacie są... Postacie są płaskie. Wszystkie główne postacie mają jakieś wydumane problemy, śmieszne, ale głównie męczące. Dosłownie wszystkie zachowują się jak dzieci w liceum. Przez to czytanie staje się męką. Akcja siadła już totalnie, autor wprowadza nowe postacie, a nie ma kompletnie pomysłu, co zrobić ze starymi. Mistrzostwem jest tu postać, no jakaś tam postać główna, moim zdaniem totalnie nieudana.
Mhm.
Dojrzałość dwunastolatki, rozstrojenie jaźni, jakieś dziwne konszachty z pewnymi osobami w tej książce, o których nikomu nie mówi, ciągłe jęczenie, uciekanie. Także postać innego bohatera nie wykorzystuje potencjału. Wprowadził mu...
Ej, no diabły? Znaczy, czy...
Co? Nie!
No, no dobra.
Nie! Wprowadził mu autor zespół stresu pourazowego, temu bohaterowi, chyba tylko po to, żeby przeczekać go do następnych części, wiele o nim nie pisząc.
No.
Dwa na dziesięć i dalej nie czytam.
Kurczę, powiem ci tak, coś to, ję, to jęczenie mi coś mówi.
To jest drugi tom. Mhm.
Yy,
Jest bohaterka, która się zachowuje jak dzieciar, dziecior dwunastoletni, mimo że nie jest dwunastolatką, jest, jest dorosła.
jak dziecior.
I jest bohater, który ma zespół stresu pourazowego. Jest, nic się nie dzieje, to jest długa książka.
Długa książka, ty ją czytałaś? Nie no, Alchemist?
Yy, jestem w trakcie.
Naprawdę?
Nie, no gdzie?
Nie. No. Nie, no dobra, no.
Krystyna, bo zaczynasz panikować i rzucać randomowymi tytułami.
<laughs> Może. Nie wiem, no dobra.
Nie, ja jestem, ja jestem w trakcie, ale to ci nic nie powie.
Jaki gatunek? Jaki gatunek? Jaki gatunek?
I to już da, da, yy, fantazy.
Fantasy.
Mhm, takie czyste fantazy.
I to jest seria, czy to... Aha, nie, drugi tom, tak?
Seria. To jest drugi tom i to jest seria.
Czyste... Ale... Mm,
Grube są te książki. No ale to fantazy nie jest aż takie rzadkie.
no, no nie. Kurczę, powiem ci tak, za... jeszcze musisz ten...
Czytałaś więcej niż dwa.
<laughs> Więcej niż dwa.
No.
Czy...
I w sumie podobały ci się te książki.
Ym, podobały mi się.
Ale zawsze jest coś takiego, że, co zawsze mówisz o tych książkach, że podobały ci się, ale rozumiesz, że jak komuś się nie podoba coś tam, coś tam, to że mu się nie podobają te książki.
Stres pourazowy. Że komuś się nie wydaje. Yy, to, to kłamstwo.
Nie, nie, nic nie pamiętam. Dalej musisz podpowiedzi dawać.
E, o kurde, dobra. E, jest kilku głównych bohaterów. Ja, ja, ja mówię to, co ja wiem o tej serii na razie. E, sławny autor, co też za wiele nie pomaga pewnie, ale nie.
Sławny autor. Nie no, Gra o Tron? Nie, kiedy ja to czytałam? piętnaście lat temu.
Nie. No i tam też w sumie nie było tak, no ale w sumie dobra, to jest dwugwiazdkowa opinia.
Yy...
Um, to jest sławny autor, czytałaś tę serię, no, no w tym roku masz oznaczone, że to czytałaś. E, bardzo grube książki, e, tempo jest nierówne akcji przez całą książkę, przyspiesza na koniec.
No to, no to Sanderson, nie no, Sandersona już nie było, że coś.
Mm.
Sandersona coś?
No Sandersona coś.
Nie no kurwa, jak to?
<laughs> Cenzurujesz, cenzurujesz przekleństwa na swoim kanale?
dwunastu lat? Nie. Um, dwanaście lat i ktoś ma stresu urazowego?
Nie, no ale że ona, <clears throat> że ona się zachowuje jak niedojrzała. No to już chyba wiadomo jaka, która postać, no.
Ona? On, ja nie wiem już dalej. Znaczy się, dobra, to chodzi o Shallan?
O, Shallan, no. Że Shallan się...
Okej.
I ja...
I czyli to będzie któryś tom część, tak?
Yy,
Ja nie pamiętam, jak się nazywało.
tak. Znaczy drugi, no drugi.
Wiatr i Prawda. Nie, to jest ostatni, czytałam go jeszcze. Drugi? No to Droga Królów pierwszy, a drugi Rytm Wojny.
Rytm wojny, no. Rytm wojny, tak.
Nie zgadałam tego nigdy.
No, yy, aczkolwiek ja w sumie to tyle, tyle ja przeczytałam yy, połowę. To już było dawno temu i jakoś tak na razie nie kontynuuję.
Mhm.
No to ja się tam zgadzam, no się strasznie miotała, jakieś dziwne rzeczy robiła.
No, no tak, ale ogólnie jak o tym teraz myślę, to w sumie nic takiego nie ma w tym tomie, co by miało być takiego wyjątkowego, żeby można było potem zgadnąć, co to za książka.
W tym drugim tomie. Później może się ogarnia, nie wiem, ale tak. No tak. No bardziej y, mogłaś zgadnąć po przedstawieniu bohaterów, czyli że jeden ziomek ma no tam depresję, czy tam on tu napisał zespół stresu pourazowego, tak? No bo ma, no Kaladin.
No ale który? No może, no tak.
I Shallan się zachowuje jak, jak, jak ta niedojrzała, no.
Myślałam, że Dalinar. No Shallan, tak. Akurat nie lubiła, nie lubiłam jej, nie lubiłam jej, więc...
Ona podobno później dopiero w tej serii staje się fajną bohaterką. E, więc potem, potem, nie, że, że ten i że ta książka jest długa i powolna strasznie.
No to prawda, dopiero w czwartym tomie. Mhm.
No to u Sandersona, ty zawsze mówisz, że jak ktoś nie lubi, tak, i że jak ktoś, ty zawsze mówisz, że jak nie lubi ktoś, że się akcja długo jest bardzo, bardzo powolna, większość książki jest zakończenie, tylko szybkie, to mu się nie będzie podobało, nie?
Że zakończenie ma dobre. Mhm. Moż, możliwe, że to mówię faktycznie.
No. No.
<laughs> Dobra. Yy, to już...
Dobra, piąta, to już ostatnia.
Czyli koniec filmu?
Yy, no tak. Znaczy w sensie jeszcze ja piątą muszę ci dać.
No to... Aha, dobra. Nie, no ja zgadywałam teraz przecież w mękach.
No tak, ale ja ci cztery dałam.
A, cztery? No, no to dobra.
Tak. Jeszcze jedna. Ja jeszcze jedną ci muszę dać i ty mi jedną.
Ale ja teraz nie...
Ile mi dałaś książek?
No to dobra, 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 nie wiem, ale na zmianę, no nie?
No tak, ale ty zaczęłaś.
Ale ja zgadywałam teraz.
No, ty zaczęłaś.
Dobra, yy, niech będzie.
Ty mi dałaś, czyli ja zgadywałam i później ja odbijam piłeczkę do ciebie. I to jest raz.
Tak, ale teraz była piłka po twojej stronie.
Czwarta. I teraz piąta piłka jeszcze powinna być.
Czyli ja, ja ci czytam.
Tak.
Dobra.
Opinie.
Nie, kurwa, już po prostu.
Mam dość.
Czytasz mi opinię, no?
Ale dobra. W zapowiedziach tej książki zabrakło jednego, że jest dla młodzieży. Bowiem to nie tytułowy temat tej książki jest tematem, lecz problemy dorastających panienek i kawalerów. Owszem, jest parę ciekawych obserwacji i spostrzeżeń dotyczących sytuacji dla nas niewyobrażalnej. Ym, początek nawet interesujący. Potem autorzy, zajm- auto, potem autorzy zajmują naszą uwagę dywagacjami nastolatków w okresie kryzysu autorytetów. Bohaterowie książki są tak schematyczni i przewidywalni, że z trudem można utrzymać podczas lektury uwagę.
Aha.
Ponadto aż dwóch autorów nie poradziło sobie z narracją i skorzystali z takiego pomysłu opowiadania kolejnych zdarzeń przez kolejnych z taniego pomysłu opowiadania kolejnych zdarzeń przez kolejnych bohaterów. I tylko że to nic nie wnosi, bo wszyscy mówią tym samym językiem. Zardzewiałym gwoździem programu jest zakończenie. Jakby tysiąc filmów hollywoodzkich wziąć razem, to to, co oni zrobili z zakończeniem swojej powieści, przebija to.
Oni, czyli dwójka autorów.
No, dwójka autorów.
E, czy to jest coś z Expanse?
Nie.
Ale to też nie pasuje do Expanse. Tak tego rzuciłam, bo dwójka autorów.
Nie. Ym...
Co ja czytałam jeszcze?
Książka jest czerwona, okładkę ma czerwoną.
No, co ja czytałam? Dwójki autorów czytałam jeszcze tylko um,
I młodzieżowa, młodzieżówka.
um, to um, Ukryte Dziedzictwo, czy jak to się tam nazywało.
Nie, to nie to, jeszcze więcej.
Nie, to Urban Fantasy było.
Mhm.
To nie to.
Nie, ja tej książki nie czytałam akurat.
A, okej.
Ale to jest autor bardzo popularny. Autor, autorka widocznie nie znam.
Mhm. No, no. Ym, to ym, How to Lose the Time War?
Nie, nie, nie. Tam był dwóch... Nie, no miałam to, ale tam...
Tam była dwójka, no. Tam była dwójka autorów, ale to tam raczej jednogwiazdkowa opinia to by była coś w stylu, że to bełkot.
Bełkot. Ja to napisałam.
Tak? A mi się podobała ta książka.
<laughs> Nie, nie wiem. Nie, a mi nie, a mi nie.
Mi się podobała ta książka. Mi się podobała. Yy, o kurde.
Um, czerwona okładka, czerwona okładka, całkowicie czerwona.
O panie, ale duet.
Dobra, yy, duet i ważnym, ważną częścią tej fabuły jest to, że brakuje jednego z czterech żywiołów na ziemi.
Yy,
Czterech żywiołów z, z tych, czyli wody.
co? O Jezu, susza. A no tak, bo to duet napisał.
No tak.
No tak, bo on to ze swoim szóstym, no syn jego.
Szusterman i ktoś, ale nie wiem kto. A syn jego, okej.
Tak, on to z synem napisał.
Okay. No dobra.
Dobra, ja chyba. A może jakąś inną książkę napisał?
Nie wiem.
Nie, to chyba z synem napisał tę książkę.
Nie, z a synem nie było ta głębia Challengera? Coś tam ten, że on był chory czy coś?
Mm, no tak, bo jego syn chyba ma jakieś y, problemy z depresją czy z czymś tam.
To, no coś takiego. Ja też nie czytałam tej książki, ale...
Y, chyba na depresję choruje. Y, ale nie, dobrze, okej, susza. Tak, masz rację, Shusterman. O Jezu, najgorsze zakończenie. Co oni tam o zakończeniu napisali? Zardzewiałym gwoździem jest?
Zardzewiałym gwoździem, że tysiąc, jakby tysiąc hollywoodzkich filmów wziąć razem, to to i tak przebija, czy coś.
O, tak, no. Nie, to zakończenie było fatalne. Ty nie czytałaś tej książki?
Nie, nie, nie.
Znaczy ja nie będę tu mówić, no bo to jest gruby spoiler, ale fatalne jest zakończenie.
Mhm.
Na pewno ci się nie będzie podobało.
Jestem, <laughs> jestem przekonana. Mogę ci, mogę ci nie na wizji powiedzieć, bo jestem tak bardzo pewna.
Okej, okej. Dobra. Dobrze.
E, dobra, poczekaj. Mm, Okej, następna. Tej książki ja nie czytałam, więc mam nadzieję, że jest okej opis. Um, książka w żaden sposób mnie nie porwała, y, czując, że wszystkie problemy są płytkie, a zakończenia historii postaci banalne i przekoloryzowane jak dla mnie. Nie widziałem w tym żadnego dramatu, czy też jakichś życiowych tragedii, a po prostu o takie sobie historie, w których to jednej postaci jest smutno, bo jest zmęczona, druga zazdrosna o to, że przyjacielowi się powodzi, a trzecia wkurzona na teściową i na męża za to, że nie wyrabia, jakby to jeszcze oni faktycznie byli czemuś winni. Historia podcastera też słaba i napisana na jednej stronie o tak po prostu. Po prostu nie, nic mnie nie poruszyło w tej książce. No tutaj już fabułą zajechałam.
Ale jak ja czytałam <laughs> książkę o historii podcastera w życiu?
No nie, no, no tu już fabułą zajechałam, Krystyna, no nie kompromituj się.
No, jeszcze fabułą. Mm.
Jeszcze raz, dobra.
Dobra, a to jest fantasy?
Jeszcze raz. Yy, to znaczy nie, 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 nie wydaje mi się.
Nie, nie. Nie, nie, nie.
To są, opo- to są, znaczy ja nie, tego nie czytałam, ale z tego co zrozumiałam z tych opinii, co widziałam, no to tam są opowiadania o różnych postaciach.
Że to są opowiadania? Ej, dobra, coś mi przychodzi przez, coś mi jakby gdzieś tam, yy, coś jakby w oddali.
Jednej postaci, jednej postaci jest smutno, bo jest <laughs> zmęczona, druga jest zazdrosna o to, że przyjacielowi się powodzi lepiej, a trzecia jest wkurzona na teściową i na męża za to, że nie wyrabia, jakby to jeszcze oni faktycznie byli czemuś winni.
Ej, podcast, mm, kurczę, to jest, tak, bo faktycznie może opowiadania.
Jest jakiś podcaster też. I jego historia jest napisana na jednej stronie.
Może azjatyckie, tak?
Tak, azjatyckie.
Czarna taka okładka?
No nie wiem. <laughs>
A, <laughs> ym, czekaj, jak by to by, coś tam, coś tam, coś tam noc? Księżycowy coś tam?
No, no, w Księżycowym Lesie.
Księżycowy.
Michiko Oyama.
<laughs> Dokładnie. Faktycznie. No, powiem ci tak, o, bo podobała mi się, no, podobały mi się te opowiadania, ale nie pamiętam, tak?
A tobie się podobała ta książka? No, <laughs> jak, jak widać.
<laughs> Jak widać, nie pamiętam. Ale nie, ona była taka faktycznie jakby ciepła, kojąca z tych gatunków takich właśnie kocykowej literatury. No, ale...
A, czyli to była taka cozy japońska literatura.
Ale uleciała mi troszeczkę, no. Takie opowiadanka.
Bo czasami te książki są też takie smutne, nie?
Czasami tak, ale tutaj właśnie akurat była takie, taka przyjemna faktycznie.
A, okej. No dobrze.
Dobrze.
No to co? To już po pięć.
No to w tym, teraz, teraz koniec filmu, tak?
Tak.
Dobrze. No to bardzo dziękuję za oglądanie i w ogóle y, u Zuzy na kanale będzie jakby druga część, bo mamy jeszcze pięć książek dla siebie przygotowanych i myślę, że druga część w ogóle będzie śmieszniejsza, bo mam tu...
Tak. Będzie więcej tego samego.
<laughs> Dokładnie. Dobra, no to yy, pa.
<laughs> Do widzenia.